Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Od pierwszej edycji uczestniczę w spotkaniu ekspertów. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić temat bez diagnozy nie ma leczenia, wnioskowanie kliniczne. Bardzo duża oferta szkoleń, różnych koncepcji, technik leczniczych uważam, że jest pewnym zagrożeniem. Nie, że nie działa, mówimy o różnych technikach leczniczych, bardziej, że może wpływać na dopasowywanie diagnozy do narzędzi, którymi pracujemy. A często one są oczywiście bardzo efektowne, nie zawsze efektywne i ta grupa jednak odbiorców jest bardzo duża, o której dzisiaj już mówiliśmy na innych wykładach. Około 30% ludzi choć raz szukało pomocy medycznej z powodu bólów krzyża. Myślę, że nawet na tej sali będzie duża grupa osób, która już kiedyś miała jakiś epizod bólu. Form leczenia, jak wspomniałem, jest bardzo wiele. Najważniejszą i jakby udowodnioną naukowo jest terapia ruchowa. Ortezy. Też dzisiaj wspominaliśmy, w zależności jaki pacjent, często sami pacjenci wybierają taką formę leczenia. Przede wszystkim zgłaszają, pomaga im, to czują się bezpieczni, czyli jakby forma zabezpieczenia w fazie ostrej. Terapia manualna, także duże doniesienia, wpływ na biomechanikę, na neurofizjologię i tak jak pani profesor Moffat wspomniała, że ważne jest następne postępowanie, prowadzenie ruchu. Oczywiście klinicznie krótkotrwała poprawa, ponieważ z jakiegoś powodu doszło do zaburzenia, więc żeby nie dochodziło do nawrotu, konieczne jest wdrożenie formy specjalizowanej formy dalszego postępowania. Suche igłowanie, mówiliśmy dzisiaj o akupunkturze, o różnym wpływie. Wiemy, że zmniejsza dolegliwości bólowe. Najważniejszy wpływ na poprawę długoterminową jest stosowanie się do zaleceń. Także wspominaliśmy o leczeniu operacyjnym i tu było także podejście od strony anestezjologa. Wiem, często pacjenci też się pytają, czyli kiedy mają duże dolegliwości bólowe, to było też dzisiaj pytanie, czy jeśli powinien pacjent otrzymać opis rezonansu magnetycznego. Często są też właśnie tam widoczne przepukliny, a wiemy, że dochodzi do samoleczenia i jak dobrze pamiętam, chyba w XIX wieku doktor Miecznikow odkrył te komórki żerne, które właśnie odpowiadają, ja to nazywam za autodiscektomię. Kiedy leczenie? No przede wszystkim kiedy pacjent ma duże dolegliwości bólowe, bo często właśnie nas się pytają, fizjoterapeutów.
A choruje w pewnym sensie cały organizm, czyli odpowiadane więzadła, mięśnie, krążki międzykręgowe, stawy, co wpływa na całą biomechanikę kręgosłupa, a jak organizm się starzeje, to częściej jednak dochodzi do pewnych zaburzeń. I teraz kontrowersyjnie, bez diagnozy nie ma leczenia. Diagnozę stawia lekarz, my możemy opierać się o diagnozę funkcjonalną, ale tak jak to w Wielkiej Brytanii dr Chudyk wspomniał, że już jest fizjoterapeuta pierwszego kontaktu, u nas w sektorze prywatnym często najpierw trafia pacjent do fizjoterapeuty, a my oceniamy przede wszystkim główny problem pacjenta, czyli jego ograniczenie w życiu społecznym i konkretny ruch, jaki problematyczny jest konkretny ruch. Szukamy odpowiedzi, co może powodować dany problem, a co może wywołać dolegliwości, ponieważ objawy, jakby przyczyna nie zawsze jest tam, gdzie jest objaw. Wiemy o tym, że są bóle rzutowane i czy nie występują przeciwwskazania. Na jednym z pierwszych spotkań dr Tusk wspominał o żółtych, czerwonych flagach. Wtedy jeszcze nie było, tak dobrze pamiętam, Krajowej Izby Fizjoterapeutów i jakby uczyliśmy się tego na różnych szkoleniach, różnych metod. Ja w tej chwili bym nie podchodził odnośnie metod, jakie metody stosujemy w leczeniu, tylko raczej czym się kierujemy, co chcemy osiągnąć, w jakim kierunku ruch wprowadzić. I dużo tych przeciwwskazań możemy znaleźć, wyłapać, prowadząc dokładny wywiad. Jeśli chodzi o objawy neurologiczne, na przykład, tak to przeprowadzając badanie fizykalne. A ja tutaj chciałem jeszcze umieścić takie zdjęcie mojego pacjenta, wizyta parę miesięcy temu, kiedy wszystko wskazywało na objawy najprawdopodobniej, które pochodziły z dysku. Tak przypuszczałem z całego wywiadu. Kiedy przyszedłem do badania i w tym momencie do badania ruchów biernym, czyli pacjent leżał na boku na leżance i wywołałem bardzo duży ból. Wywołałem bardzo duży ból. I w tym momencie, aha, coś mi nie pasowało z całego tego obrazu, czyli jakby patrzyłem już wtedy całościowo, przerwałem wizytę, odprowadziłem pacjentkę do samochodu i poprosiłem męża, aby udał się w spokojny sposób do szpitala, ponieważ właśnie podejrzewałem złamanie. I jak to według badań nie jest to dobre rentgen, jakby to chyba dobrym wyborem u pacjenta bólowego. Jeśli podejrzewamy złamanie, to przede wszystkim chyba to musiał być duży uraz, pacjent starszy i który przyjmuje kortykosteroidy. W tym przypadku doszło do złamania i pacjent został zabezpieczony zachowawczo, był leczony zachowawczo.
Czy opierając się na badaniach obrazowych można postawić diagnozę? W niektórych przypadkach myślę, że tak, a w niektórych nie. Dlaczego? Jak dzisiaj już też wspomnieliśmy, znaczy zostało to wspomniane w temacie kręgoszczeliny. Tak, tutaj to zdjęcie wrzuciłem wczoraj. Pacjent przyszedł z badaniami i ja zapytałem się, czy wtedy była bardzo duża dolegliwość bólowa, ponieważ tego dnia jakby u mnie wykonał pełny test palce podłoga, pełny skłon, pełny wyprost, wszystkie ruchy, a w rentgenie czynnościowym tak to wyglądało. Ja zapytałem się właśnie, czy wtedy naprawdę był jakiś silny ból. Mówi nie, kazano mi tylko tyle się pochylić i tyle wyprostować. Więc jakby też jeśli chodzi o opieranie się na badaniach, no to także ten błąd techniczny. I wnioskowanie kliniczne. Podczas wizyty fizjoterapeutycznej cały czas powinna zachodzić analiza zakresu tej wiedzy teoretycznej, jak i praktycznej, czyli kiedy pacjent do nas wchodzi, czyli to oglądanie wstępne, przeprowadzenie dokładnego wywiadu. Następnie można wykonać testy różnicowe, czyli żeby przybliżyć się do hipotezy przyczyny dolegliwości, do pewnego regionu, który może odpowiadać za dolegliwości bólowe pacjenta. Następnie znowu zaprojektować badanie fizykalne i terapia próbna. Terapia próbna, ponieważ ja oczekuję pewnej zmiany, czyli kiedy już wdrożę dane leczenie, czy to będzie manualne, czy to będzie aktywna terapia, to oczekuję pewnej zmiany. Jeśli po 3 wizytach nie będzie żadnej poprawy, to warto wtedy wrócić do tej karty pacjenta, bo może albo coś przeoczyłem, może źle postawiłem hipotezę, może źle coś technicznie wykonałem i wtedy też trzeba trochę krytycznie podejść do siebie i na przykład odesłać pacjenta do kolegi po fachu. Może ja się gdzieś ukierunkowałem źle w danym kierunku. Więc też uważam, to jest bardzo ważne w naszej pracy. I dalsze to wnioskowanie kliniczne, czyli dokładny wywiad, który opiera się, który ma nas ukierunkować, czyli lokalizacja dolegliwości, czy one są jednostronne, obustronne, ponieważ wiemy, nie każda struktura będzie dawała ból po obydwu stronach, jak na przykład właśnie ten staw międzykręgowy, czy ta kręgoszczelina, o której wspominaliśmy, więc to też może nam w jakiś sposób zawęzić, czyli jakby wyrzucać niektóre możliwości. Zachowanie się objawów, jeśli chodzi, co prowokuje, co redukuje ich objawy dobowe, historia choroby i obecnych objawów.
Pytania specjalne, czyli leczenie operacyjne nie tylko miejsca dolegliwości, ale także rejonów oddalonych. Tutaj myślę, jeśli chodzi o kręgosłup lędźwiowy, na przykład o kończynach dolnych. Czyli jeśli był jakiś uraz, operacja, która może wpływać na zmianę biomechaniki chodu, a w to będzie wpływało na znowu przeciążenie, czyli pierwotnie mógł być problem gdzie indziej, a ten wypadkową może być dopiero ten kręgosłup, żeby też tego nie omijać. I wtedy planowanie leczenia, czy jak mamy ból, czy przyczyna obecnych dolegliwości i żeby nie zapominać o przyczynie powstawania danego problemu. I pomocne mogą być wzorce kliniczne, czyli najczęściej występujące przyczyny dolegliwości według Evidence-Based Practice. I na przykład taki wzorzec dyskogenny nam może już podpowiedzieć właśnie wywiad sam, czyli ten ból może być obustronny, jednostronny, ta występująca sztywność, ból podczas zmian pozycji, zaostrzenie objawów podczas kaszlu, kichania czy parcia, wzorzec stawowy, wiemy, że wtedy on będzie bardziej bocznie od strony środka grzbietu, zwiększa się ból podczas ruchów wyprostnych, nagły początek, najczęściej powrót ze skrętem z pozycji zgięciowej. Wzorzec stenotyczny, pozycja zgięciowa czy siedzenie redukuje objawy. Najczęściej problem tutaj dotyczy, pacjenci chyba rzadziej zgłaszają ból w kręgosłupa lędźwiowego, częściej ten ból występuje na obwodzie. Niestabilność funkcjonalna, ból o charakterze zmęczenia, przełamywania. I co tutaj też może być przydatne, brak spójności objawów i duża zmienność ich występowania. Czyli jakby nic nam nie pasuje do obrazu, to naprawdę to też może być pomocne przy postawieniu takiej hipotezy przyczyny dolegliwości pacjenta. Uwrażliwienie. Temat, który był poruszany w zeszłorocznym spotkaniu ekspertów. Ciekawe były wykłady. Mi tak zapadł na przykład pani doktor Elżbiety Skorupskiej czy Wacława Adamczyka. Centralne uwrażliwienie, dzisiaj też o tym było wspominane i inne. Objawy korzeniowe, mięśniowe, niespecyficzne. To trzeba też pamiętać, że przy tych wzorcach też występuje pewna pułapka. Czyli my także możemy doszukiwać się danego wzorca i możemy coś pominąć. I to na przykład takim był przykładem wykład w zeszłym roku pani, jak dobrze pamiętam, pani doktor Marta Canis Pereira, która wspomniała o dolegliwościach bólowych kręgosłupa spowodowanych przepukliną tłuszczową. Czyli to tym bardziej nam pokazuje, jak ważna jest ta wymiana naszych doświadczeń oraz spotkań naszych eksperckich i choroby współistniejące.
Mówimy o kręgosłupie lędźwiowym. Akurat miałem dobre zdjęcie, do czego chcę nawiązać. Pacjent, który trafił do mnie z dolegliwościami bólowymi, uczuciem sztywności karku i bólów w okolicach stawów krzyżowo-biodrowych. I po rozebraniu pacjenta zaobserwowałem łuszczycowe zmiany i zaproponowałem udanie się do reumatologa. Nie wiem dlaczego po paru latach dopiero trafił do reumatologa. W tej chwili jest wdrożone leczenie biologiczne, pacjent nie uskarża się na nic, ale już doszło do zmian, kręgosłup szyjny, już to jest jeden krąg. I według doniesień około 20% pacjentów z łuszczycą ma łuszczycowe zapalenie stawów. I to jest taki temat, który uważam, że przez to, że często pacjenci najpierw do nas, do fizjoterapeutów trafiają, ta wiedza od strony reumatologicznej i nawet też na pierwszym spotkaniu ekspertów była taka bardzo ciekawa dyskusja, że środowisko lekarskie, a dokładnie reumatolodzy powiedzieli, że do nich za późno trafiają pod ich skrzydła pacjenci. I myślę, że dla nas też taka wiedza o różnych wskazówkach, na co mamy zwracać uwagę, aby nie ominąć na przykład jakichś ważnych chorób i móc skierować do państwa, żeby pomomóc tym naszym pacjentom. Podsumowując, wnioskowanie kliniczne, czyli to są hipotezy przyczyny problemu pacjenta. Planowanie leczenia, żebyśmy skupiali się nie tylko na objawach, a na przyczynach. Można tutaj, jak będę jeszcze dodać o tych różnicowaniu, czyli miejsca dolegliwości, zagrożeniach, czyli nasze też ego własne, monitoring, to co dzisiaj też było wspomniane, samym monitoringiem mogą być testy, ale także kwestionariusze przeprowadzane, czy ten pacjent się nam poprawia, oraz współpraca. I takim chyba hasłem na koniec: miejmy szeroko otwartą głowę, leczymy człowieka, nie objawy. Bardzo dziękuję.